Hejka, dzisiaj będzie odcinek Toca Boca Prank młodszych sióstr i dzisiaj jest odcinek po przerwie trochę takiej na YouTubie, więc bardzo się staram, więc błagam was, sorry za ten ekran, że macie taki ekran, no ale na razie będzie taki ekran, więc przechodzimy do historyjki. O Jezus, ale mi się nudzi. Tak bym sobie pomyślała, może coś porobię z bratem? Nie, on tam się na przykład coś uczy. Młodszej siostrę? No nie. Ej, ale przecież mogę chyba zaprosić koleżankę na noc. Sobie pomyślę, czekaj. Napiszę może do niej. Tylko gdzie mam telefon? Napiszę do niej, czy przyjdzie do mnie do domu. No tylko zadzwonię do niej na chwilę. Okej, znalazłam. Na święta poproszę nowy telefon, ale czy tam, nie wiem, dobra, okej, dzwonimy. Hej, Kat, czy byś chciała może do mnie przyjść na noc? No, tylko bym musiała się zapytać rodziców, co ty na to? No, dobra, to poczekaj, ja się zapytam. Dobra, idziemy na dół i ogólnie sorki, jak będę mówiła trochę tak inaczej, ale obiecuję wam, że mam po prostu, wiecie, chora jestem. Więc jak będę kaszlała czy coś, to jestem chora po prostu. Hejka, hejka. No tak, zmienimy tą tapetę. A, no hej. Hejka, o czym rozmawiacie? Że zmienimy tą tapetę tutaj, żeby były te tutaj, ale bo na razie to brzydko wygląda tak. No, mam pytanie. Mogłaby dzisiaj do mnie przyjść koleżanka na noc? Jaka koleżanka? Będziecie spać na pufie? Jeju, przestańcie być na siebie niemili. No w sumie może, bo twój brat dzisiaj też idzie na noc, a my z tatą w sumie to też idziemy na noc. Więc będziecie musieli się zaopiekować młodszymi siostrami. Co? Młodszymi siostrami? Nie, ale będzie fajnie. Uwierzcie mi, proszę. Jeśli będą wam przeszkadzać, zamówicie opiekunkę, czy tam, nie wiem, dajecie mnie do przedszkola. No dobra. Ach, no to... No dobra. Jupi! Zuzia, czy ty to słyszałaś? Tak, słyszałam to, siostra. Zostajemy z siostrą? Niestety chyba tak. No to trudno. Trzeba wymyślić jakiś plan. Ale okej, teraz się chowamy. Parę minut później. Dobra, to chyba ten dom. Puk, puk. Oto chyba ona. A czy wy się nie jesteście spakowani? Bo my za godzinę dopiero wyjeżdżamy na 2 dni, a ja na jeden dzień. No dobra.
Cześć! Cześć, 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 co tam u ciebie? Co tam u ciebie? Bardzo dobrze, a u ciebie też dobrze. Chodź, tylko mam smutną wiadomość. Co? No, mam wesołą i smutną. No jaką? No po pierwsze, poczekaj, wezmę tą walizkę. Po pierwsze, no, będziemy same w domu bez rodziców i bez mojego brata. Jej, a co z siostrami? No właśnie, moje siostry sobie, musimy z nimi się opiekować trochę, a wiesz, że one umieją robić żarty. Oj, nie, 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 nie. Pamiętasz, jak ostatnio też byłam u ciebie na noc i musieliśmy się nimi opiekować? No pamiętam, całe mnie umalowały i ciebie też. Ach. Mama powiedziała, że jak będą niegrzeczne, to musimy je dać do przedszkola. Możemy już je dać? Nie, nie możemy. No dobra. Chodź. Dobra. Dobra, mamo, ja już zaniosłem moją walizkę do auta w sumie, więc ja już pójdę. No w sumie my też, więc my już idziemy. Mamy walizkę w aucie. Chodźcie już. Jednak mieliśmy walizki jeszcze w domu. No dobra, weź mi kapelusz w rękę i idziemy. No dobra, dziewczynki, to my idziemy. Miłej nocki. Pamiętajcie, nie spalcie domu. Pa, pa. Dobra. Chodźmy po dziewczyny. Dziewczyny, wyjdźcie. No co tam? Więc tak, idziecie spać o 20. No bo o 20 po prostu. A dlaczego o 20, a nie o 21? No bo ty jesteś młodsza, więc ty o 20, ona może sobie nie spać do 21, ale musi być w łóżku już. Ach, więc o 20 macie ciszę nocną, tak jakby, więc my będziemy w pokoju o tej godzinie. Więc generalnie idziecie do pokoju i się bawicie. Kumacie? Tak, kumamy. No dobra, my idziemy se oglądać choć chwilę w sumie, bo musimy pogadać, co będziemy robić na nocowance. Tak, tak 10 minut sobie pogadamy. Dobra, chodź do pokoju. No, weź te klocki. Ach, ciekawe, czy coś nabroją. No. W tym czasie u młodszych dziewczyn. Okej, mam plan. Chodź do pokoju, to ci powiem ten cały plan. No weź. Tą łazienkę w ogóle musimy wyremontować. Dobra. Ej, a gdzie są nasze tablety? Zapomniałaś, mama nam zabrała. A, faktycznie. Chodźmy może po te tablety. W sumie nie. No. One są chyba w szafie. O, no, dobra. Bierz to, bierz, bierz, bierz. Mama powiedziała, że już niedługo będziemy mogli wziąć, więc myślę, że to dzisiaj będzie, co nie? No.
Okej, siostra, mam plan, siostra. Siostra się mówi, a nie siostra. To wiem, dobra. Wiesz, no bo mam taki plan, żebyśmy nabroiły w nocy. No, dobry plan, że jak pójdziemy spać, no i nastawimy budzik na 5 rano. No wtedy będziemy wypoczęte, tak, bo pójdziemy spać o 20:00 i nawet o 19:30. O 5 rano się obudzimy i pójdziemy, wiesz, co zrobimy? Co? Pomalujemy im włosy. Co? Tak, o 5 rano wszystko przygotujemy, tylko budzik trzeba nastawić. Ej, dobry plan. No i potem się będziemy bawić, bo już o 5 nie będziemy zmęczone raczej, chyba że pójdziemy też spać. A jak one się obudzą, to będziemy udawać, że śpimy. Kumasz? Kumam. No to taki mamy plan. Tylko musimy przygotować budzik. Dawaj mi ten tablet, nawet na dwóch, żebyśmy na pewno się obudzili. Więc dobra, na twoim. Dobra, ustawiłam. Na moim teraz. Dobra, ustawiliśmy. Okej, no to do tej pory się idziemy bawić, no. Jestem Hello Kitty. A ja misiem. I ogólnie będzie inny odcinek, co one robiły na nocowaniu. Ale bo dzisiaj jest taki prank na dziewczynach, a na przykład na kolejnym odcinku może być, co one robiły na tym nocowaniu. Jeśli chcecie, oczywiście tam jeszcze będzie na przykład takie, że straszne, a coś tam się stało, ale na razie będzie takie coś. Dobra, musimy w sumie gdzieś tak tą walizkę na górę, a wy widzowie, widzimy się z wami, jak już będzie 17:30, 18:30 będziemy przygotowywać dziewczyny do spania. No. Uu, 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 hej, uu, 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 uu. To takie, wiecie, to takie, wiecie, u, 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 hej, u, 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 u. To jest takie cringe'owa scena ogólnie, ale okej. Dobra. O, już jest 19:30. Tak się dobrze bawiliśmy, ale potem też się będziemy bawić. No. Dobra. Idziemy spać? Nie wiem. Tu musimy iść przygotować się spać. Chodź, szybciej, szybciej, szybciej. Dziewczyny, chodźcie, idziemy was przygotować spać.
My pójdziemy same na dół. Dobra, to my posprzątamy tutaj u was w pokoju. Okej, z kuchni musimy wziąć. Albo wiesz co? Jednak to zrobimy rano. Rano wszystko przygotujemy, dobra? Dobra. O 19:30. Okej, dziewczynki, chcecie spać już iść? Tak, tak, to my pójdziemy już spać. Dobranoc. Widzimy się, siostra, o 5:30. O 5:00. Dobranoc. Idziemy na górę. 23:30. Wiesz co? Już jestem zmęczona. No w sumie ja też jestem zmęczona, bo dzisiaj wcześnie wstałam. Może już idziemy spać? Masz rację, dobra, tylko nam wezmę śpiwory. Dobra, a chcesz z śpiworem spać czy bez? No w sumie to bez. No dobra, to dobranoc, dobranoc. 5 rano. Z, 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 z. Dobra, już wstaję. Z, z. Wyłączyłam z, z. Złączyłam już dwa. Dobra, trzeba obudzić siostrę. Siostra, już obudzona jestem. Dobra, musimy iść po jakiś farbujący coś. Z łazienki może coś. O, jest. Bierzemy na ten kolor, farbujemy. No nie wiem, może jest inna farba. O, jest ta, ja wolę tą. No dobra, to farbujemy może dwoma. No dobra, dobry pomysł. Nie wpadaj do wanny. Pakujemy to do plecaczka. Dobra. I musimy iść teraz na samą górę, żeby to zrobić. Ale czekaj, wezmę jeszcze im to, żeby psikać im włosy i żeby tam tak pachniało. Okej, już jesteśmy. Musimy iść tam, tutaj, dobra, musimy iść. Dobra, dobra. Ej, dobrze, że nie ubrali śpiworów. No. Dobra. Wyciągamy. Ty weź to, ja biorę to. Ja farbuję Natalce, ty Klaudii. Dobra. O nie, moje mydło nie działa. A twoje? Działa, to bierzemy twoje. Dobra, pofarbowane włosy. Teraz trzeba szybko uciekać. Dobra, czekaj, jeszcze ich tutaj tym sprayem popsikamy wszystko. No i teraz się zdziwią dziewczyny, jak się obudzą. Idziemy na dół, dobra.
10 rano. Uff, dobra. Wstałam, może się coś ubiorę od razu już. Dobra, o, może w to się ubiorę. Dobra, ubrana jestem. Dobra, może obudzę w sumie Natkę. Albo nie, niech sobie śpi. Sobie zrobię zdjęcie jej. Czemu? Ale czekajcie, Natalka ma fioletowe włosy. Natalka, wstawaj! Natalka, wstawaj! Co się stało? Co? Masz fioletowe włosy. Ty też! Co? Na serio? Zobaczmy. Mam fioletowe włosy! Co tu się stało? Szybko ubieraj się. Musimy pojechać do fryzjera to zmyć. Faktycznie szybko. Szybko, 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 szybko. Co tu w ogóle jest? Co tu robicie? To wasza sprawka? Tak, mają to mydło, to. Przyszliśmy sprawdzić, co robicie. Nie macie, to wasza wina. To wasza wina, to wy zrobiliście. Szybko dzwonię do mamy. Mamo, mamo, szybko, pofarbowała nam włosy. Jedźcie szybko do tego fryzjera, a one zostaną same w domu. Zamknijcie je. Nie możecie ich zamykać, ale zablokujcie windę, żeby były tylko w tym pokoju. Dobra. Macie być tutaj tylko w tym pokoju. Zabieramy wam to i blokujemy windę zaraz. Macie być tylko tutaj w tym pokoju. Ech, dobra, kara nie będzie duża. No, usiądźmy już, nie rozrabiajmy im. Bo nawet możemy im to posprzątać. Szybko. Dobra, nie wiem, co my mamy. Weź ubierz jakąś czapkę czy coś, jest w ogóle zimno już. Dobra, bierzemy jakąś kurtkę, weź ty tą. Dobra, a ty weź My Melody, żebyś miała. Dobra, bierzemy. Chowaj tu ciuchy. I teraz bierzemy te czapki, żeby się nikt nie pokapał. Wiesz co, ja chyba wezmę kurą, ja biorę My Melody. Dobra, albo może jednak to bierzemy. Nikt nie widzi w sumie. Tak, to bierzemy tak. Jezus Maria, jaki to bałagan. Musimy szybko wyjść. Idziemy szybko. Co ty tu, brat, robisz? I mama, tata, przyjechaliśmy jak najszybciej, żeby te dziewczyny ukarać. Ukaramy je. A co? Zobaczmy, jak ty wyglądacie. To zrobiłam fotkę. Idź do przodu. Szybko musimy iść do fryzjera. Biedne dziewczynki, ja z wami pójdę do fryzjera.
Dzień dobry, jak najszybciej potrzebuję fryzjera. Co się stało? Nasze, no było tak. Pofarbowano włosy jakąś farbą. Dwóm o tym dziewczynkom przez jakieś, no bo mojej córce i jej koleżance pofarbowano włosy. Jej siostrę pofarbowały włosy. Okej, czyli taki prank. Tak, tak, tak. Proszę, możemy najszybciej? Jasne, możecie jak najszybciej. Dobrze. Szybko, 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 dziewczyny. Wyciśnijcie to radio! Przepraszam, pani. No chodź tu, fryzjerze. Proszę panią, niech pan zmyje tą farbę, co mają moje tutaj dziewczyny. Dobrze, już zmywam. Ojeju, co to za farba. Nie wiem, czy dam radę zmyć. Trzeba gąbki nawet użyć. Trzeba gąbki tutaj. Proszę pani. Ta sama farba. Tak, ta sama farba. No to mam smutną wiadomość. Córko, nie da się zmyć tej farby. Ona będą mieć zniszczone włosy i będą mieć prawie je na zawsze. Znaczy nie na zawsze. Za rok całkowicie się zmyje ta farba szybciej, jeśli musicie ściąć włosy. Ściąć włosy? Tak, wtedy się szybciej zmyje ta farba niż na przykład 5 lat. Więc proszę panią, trzeba ściąć włosy. Obu dziewczynkom. O Jezus Maria. Och. Dobrze, możecie, zgadzacie się dziewczyny? No tak, zgadzamy się. No, zgadzamy się, tylko twoja mama już o wszystkim wie. Powiedziała, że nawet możecie ściąć włosy, więc też możesz ściąć. No dobrze, no to ścinamy włoski. Proszę najpierw jednej, załóż proszę. Załóżcie to. No dobra, weźcie to wszystko odłóżcie. Ale wiecie co? Obsłużę jednego klienta, uspokójcie się. O, te głupie dziewczyny, one nie są głupie, ale bardzo źle zrobiły. Będziemy mieć ścinane włosy. Mam nadzieję, że no nie aż tak, ale będziecie mieć bardzo krótkie. Ja wiem, że lubicie długie włosy. Tak, i jeszcze będziecie mieć fioletowe. No nie, bo pan teraz myje tą farbę, tak? No, generalnie nie. Będzie chwilę musiała być jeszcze. 2 tygodnie tylko. Będą mnie wyśmiewać w szkole. 2 tygodnie. Dobrze, dobrze. Uspokójcie się. Wszystko będzie dobrze, wszystko będzie dobrze. Dobrze, proszę Państwa, minęło już pół godziny. Może mogę już ścinać u pierwszej? Tak. Dobrze, jeszcze ostatni raz. Poczeszemy te pani włosy. Dobrze, uczeszemy te włosy. Tutaj ten grzybyk. Musimy umyć włosy. Okej, zmywamy.
O nie, poczekajcie, zaraz zmyjemy te włosy, bo teraz nie można, bo są za fioletowe. Widzicie? Przed chwilą miały się zmyć, ale no się nie zmyły. No właśnie, widzicie, się nie zmywają. Więc ścinamy pani włosy. Uwaga! Okej, jednej zrobiłem już. Przepraszam. Dobrze, masz już brązowe włosy też. Dobrze, teraz drugiej. Tyk, tyk, tyk. Dobrze, pani też ścięliśmy. Niestety pani musieliśmy bardziej ścinać, ale no przepraszam. Ona ma troszkę bardziej grubsze włosy. Okej, czas się zobaczyć. Jakie są moje włosy? Chcę już do moich włosów. O, też nie mam zbyt ładnych. Wolałam moje. Niestety, proszę Państwa. Takie życie. Dziewczynki, naprawdę ładnie wyglądacie. Będą mieć solidną karę. Na szczęście chociaż mam takie włosy. Oj, to nie moje. To moje. Ja się tak już boję pokazywać w szkole. No dziewczynki, niestety. Takie życie. No, ale serio, wszystko będzie dobrze. Dobrze, liczy się 400 złotych. Proszę. Do widzenia. Do widzenia. Okej, to na tyle mojej historyjki. Generalnie piszcie, jaką Zuzia i ta Julka powinny dostać karę. Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!